Cześć kochani, bardzo serdecznie witam Was w drugim dniu Tygodnia z Duchem Aloha. Rozmawialiśmy wczoraj o tym, że kochać to być szczęśliwym, że to jest wybór i że to, jak się czujemy, nie jest zależne od tego, co jest na zewnątrz, ale jest zależne od tego, co wybieramy i jaką postawę wybieramy. I że mamy tutaj też taką moc, żeby wybierać w sobie postawę życzliwości, miłości w stosunku do siebie, do innych ludzi. I dzisiaj chciałam powiedzieć trochę więcej o tym wybieraniu miłości w stosunku do siebie. I chciałam też powiedzieć, że to jest droga. I ja mam takie poczucie, bo wielokrotnie słyszałam, jak miałam jakieś swoje różne trudności, rozterki i zmagania, no pokochaj siebie. Tak? I wiem, jak bardzo mnie to frustrowało, że ktoś mi tak mówił, bo przecież ja nie wiem, jak ja mam to zrobić, żeby się pokochać. I albo że na przykład nie czuję ani grama miłości w stosunku do siebie w tym momencie, bo czuję frustrację, złość, niemoc. Więc jeśli jesteś w takim miejscu, to bardzo dobrze Cię rozumiem i też mam nadzieję, że to nagranie będzie taką być może podpowiedzią, być może inspiracją do tego, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chcemy budować relacje ze sobą w oparciu o tego ducha aloha, w oparciu o przede wszystkim otwartość, akceptację i życzliwość w stosunku do siebie. I dzisiaj chciałam opowiedzieć o przyjmowaniu. <laughs> To jest ogromna lekcja, którą ja wynoszę właśnie z hawajskiej filozofii i przede wszystkim z podejścia w masażu Lomi Lomi Nui, które jest tym podejściem właśnie obejmowania, przyjmowania. To jest podejście, w którym my tak naprawdę niczego nie pozbywamy się, nie wyrzucamy, nawet jeśli to jest napięcie, nawet jeśli to jest jakiś, nie wiem, program, coś, co zatrzymało się w naszym ciele i co sprawia, że co utrudnia nam życie, to nie jest to coś, czego my się mamy pozbyć. Bo czegokolwiek chcemy się pozbyć, cokolwiek chcemy wyrzucić, działa na nas <laughs> z pomnożoną siłą. Więc tutaj Hawajczycy odkryli dla mnie jakby genialną właściwość, czy taką zależność, że jeśli chcesz być wolna, wolny w stosunku do czegoś, to że to jest, że właśnie wtedy trzeba wybrać tą postawę przyjmowania, postawę w której zaczynamy otwierać się właśnie na to źródło miłości w nas. I to dotyczy przede wszystkim różnych aspektów nas samych. I wiem naprawdę z doświadczenia, jak bardzo można siebie nie lubić, nie akceptować, sabotować, umniejszać i też z doświadczenia widzę, że ta postawa powoduje tylko ogrom cierpienia w życiu. I to, co widzę w przeciągu takich kilkunastu lat <laughs> pracy ze sobą, to to, że my mamy w sobie tą zdolność, żeby uczyć się wybierać inaczej. I to jest nowy, można powiedzieć, nawyk, który my potrzebujemy w sobie zbudować. I być może na początku to nie będzie przynosić efektów, być może na początku to będzie w jakiś sposób niezrozumiałe, być może na początku to nie będzie oczywiste, natomiast zapewniam Cię, że jeśli tylko się nie poddasz i jeśli będziesz po prostu szukać tych sposobów na to, jak na siebie się otwierać, to na pewno Ci się uda, bo to, co stoi nam na przeszkodzie w otwieraniu siebie na to, co mamy w środku, to jesteśmy tylko i wyłącznie my sami. Więc oczywiście nie jest to kwestia walczenia ze sobą, ale właśnie otwierania się na to, co wydaje nam się, że czego nie powinno w nas być. Hawajska filozofia i ten duch aloha jakby mówi o integracji, o przyjmowaniu. Cokolwiek jest w tobie, jest w twoim ciele. Jeśli chcesz w jakiś sposób, jeśli widzisz, że to ci sprawia trudność, to zmień sposób patrzenia z tego, że coś chcesz z siebie wyrzucić, czy nawet, że coś chcesz w sobie zmienić. Tylko popatrz na to z miejsca, z miejsca ciekawości, z miejsca, w którym jakby wybierasz spotkanie się z jakąś częścią siebie po prostu z otwartością. Znaczy po prostu, nie po prostu, <laughs> tak? To nie jest, to jest jakby znowu prosta rzecz, ale wymagająca od nas odwagi, wymagająca zmiany postrzegania, tak? Co często bywa jakby wysokoenergetycznym procesem i co na pewno wymaga wytrwałości. W duchu przyjmowania, w duchu otwierania się, w duchu akceptacji możemy usłyszeć te części nas, które wołają o uwagę poprzez różne trudne emocje, tak? Różne myśli, które są w związku z tym generowane. I jeśli chcemy jakby popatrzeć na siebie z tego miejsca wybierania <laughs> komunikacji, To otwieramy przed sobą ogromny potencjał. Ogromny potencjał tego, że właśnie te wszystkie części, które do tej pory wypieraliśmy w jakiś sposób, które odsuwaliśmy w cień, mogą do nas zacząć podchodzić, a my możemy zacząć ich słuchać. I możemy ich właśnie zacząć słuchać przez serce. I to jest coś, co bardzo zmienia naszą relację ze sobą, ale też zmienia relację ze światem zewnętrznym, bo im więcej różnych trudnych kawałków siebie my do siebie dopuszczamy, tym bardziej mamy poczucie takiej wewnętrznej integracji, takiego osadzenia w sobie, tej poczucia całości, tego, że naprawdę niczego nam nie brakuje. Jeśli mamy poczucie braku, to jest to jakiś program, do którego się przywiązaliśmy, ale to nie jest prawda o nas. My gdzieś pod tymi wszystkimi warstwami przekonań jesteśmy miłością i mamy w sobie tą miłość i możemy się uczyć ją wybierać. Więc pierwsza rzecz, przynajmniej dla mnie mega, mega istotna, to to, żeby chcieć spojrzeć na siebie z otwartością. Chcieć <laughs> wybrać w sobie tą postawę, że jestem jakby znacznie większa od tego wszystkiego, co się we mnie dzieje. Jak jestem czymś znacznie więcej niż moje emocje, niż moje myśli. Nie jestem tym, ale mogę wybrać, żeby się na to otworzyć. Mogę wybrać, żeby się do tego rozluźnić, żeby z tym nie walczyć. I to samo jakby odnosi się potem do tego świata zewnętrznego, który jakby jest odpowiedzią na to, co dzieje się w nas. Mogę wybrać, żeby popatrzeć na to, co do mnie przychodzi, z ciekawością, z otwartością. Mi osobiście bardzo pomaga taka postawa, w której nawet na te trudne czy najtrudniejsze rzeczy, które dzieją się w moim życiu, mogę popatrzeć tak, że one się dzieją w moim życiu dla mnie z miłością. Bo każda trudna sytuacja, która jest dla nas wyzwaniem, jest dla nas okazją do tego, żeby właśnie rozpoznać te części nas, które do tej pory były gdzieś w cieniu nierozpoznane czy zakopane. Tak? Te wszystkie trudne emocje, których doświadczamy, mogą przepływać przez nas, jeśli wybierzemy otwartość. Bo zobaczcie, że co tak naprawdę jest tą trudnością w przeżywaniu doświadczeń, które są dla nas wyzwaniem. To jest to coś, co my czujemy w nas. Tak? Jakby nie wyzwanie samo w sobie, ale to coś, co się w nas dzieje, te wszystkie emocje, te wszystkie myśli, które w nas się dzieją. Więc ta cała jakby praca dotyczy tego, co my możemy zrobić dla siebie w sobie. I każda taka sytuacja jest okazją, żeby jakąś cząstkę siebie przyjąć z miłością, żeby jakąś nawet trudną emocję, żeby z tym nie walczyć, żeby nie chcieć się tego pozbyć, żeby nie chcieć się od tego odcinać w taki czy inny sposób, tylko żeby się zatrzymać i żeby usiąść albo się położyć, to też dobrze robi, i sobie powiedzieć: okej, dobra, wpuszczam to w siebie, otwieram się na to, przyjmuję. Mogę, wiecie, nie zgadzać się na, jakby nie akceptować tej sytuacji, która się dzieje, czy jakby czyjegoś zachowania w stosunku do mnie. To jest jakby zupełnie inna kwestia, tak? Natomiast to, co ja robię ze swoimi emocjami w relacji mojej ze sobą, to jest to moje pole do działania, w którym mogę to zmieniać. I jeśli będziemy przyjmować to, co czujemy i otwierać się na to, to razem z tym będzie płynąć do nas moc. I razem z tym będą do nas przychodzić, przybliżać się wszystkie kawałki nas. I dzięki temu, że będziemy w sobie bardziej zakorzenieni, wtedy z innej perspektywy będziemy mogli odpowiedzieć na tą sytuację, która dzieje się w naszym życiu i być może podjąć inne decyzje, być może podjąć jakieś inne działania niż do tej pory. Także przede wszystkim przyjmowanie. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia jutro.